Dzień dobry Państwu. Moja druga prezentacja na Onkologia dwa tysiące dwadzieścia jeden Perspektywy dotyczy nowych możliwości terapeutycznych w leczeniu raka kolczystokomórkowego skóry, a właściwie chorych na raka kolczystokomórkowego skóry, potencjalne konflikty interesów. Tak jak powiedziałem, mamy nowe wytyczne dotyczące raków skóry i rak kolczystokomórkowy skóry to jest drugi do, co do częstości niemelanocytowy nowotwór skóry. Tak jak raki skóry stanowią od trzydziestu do pięćdziesięciu procent wszystkich rozpoznawanych nowotworów złośliwych skóry, to gdzieś siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent z nich stanowi rak podstawnokomórkowy. Na drugim miejscu jest rak kolczystokomórkowy. Zachorowania są rzadsze, ale e, związane z bardzo przewlekłą ekspozycją na promieniowanie ultrafioletowe, a nawet jako choroba zawodowa, powiedzmy, rolników, sadowników, marynarzy. No bardzo różny wygląd, od takich prostych do leczenia raków, do zaawansowanych raków kolczystokomórkowych. Większość związana z ekspozycją na promieniowanie ultrafioletowe, ale również przewlekłym drażnieniem, immunosupresją. Większość leczy się chirurgicznie i to jest podstawowa metoda, ale też niekiedy stosujemy metody powierzchniowe. No a to, co się zmienia, to jest leczenie przypadków nieoperacyjnych czy yy, przerzutowych. Wybór terapii oczywiście musi być zaangażowany zespół w to, bo czasem jest to trudne. Związane jest to z, z rozmiarami ognisk, ich lokalizacją, z efektami kosmetycznymi, choćby nie wszystko jest preferowane przez pacjenta. To jest takie podsumowanie tych opcji. Jak Państwo widzą, jest całkiem sporo. To, co powiedziałem, się pojawiło w ostatnim czasie, to jest to, co jest ponad chirurgią, bo w chirurgii możemy osiągnąć około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt pięć procent pełnych wyleczeń. Nawet jeżeli mamy przerzuty do regionalnych węzłów chłonnych, to skojarzenie z radioterapią bardzo często jest skuteczne. To, co się zmieniło i to, co wiemy o rakach skóry, to jest to, że one mają wysokie obciążenie mutacyjne, bo są związane z promieniowaniem ultrafioletowym. Promieniowanie ultrafioletowe jest bardzo silnym karcinogenem. W związku z tym, działając na komórki, powoduje dużo zaburzeń w tych komórkach, takich uszkodzeń i w związku z tym nowotwory skóry są podatne na immunoterapię. To są rejestracje. W Europie mamy jeden lek zarejestrowany, to jest lek anty-P D jeden, cemiplimab. W Stanach Zjednoczonych również pembrolizumab, Państwo znają ten lek. I cemiplimab, proszę zobaczyć, bardzo wysoki odsetek reakcji na to leczenie, czyli tak jak powiedziałem, wrażliwe bardzo są raki skóry. Obiektywne odpowiedzi pięćdziesiąt procent, ale generalnie długotrwała kontrola choroby to jest około dwóch trzecich pacjentów. Zdarzenia niepożądane takie, jakie znamy. Tu są przykłady tego, jak po pierwsze wyglądają te krzywe, bardzo dobre przeżycia całkowite, a po drugie, jak wyglądają odpowiedzi na leczenie. My mamy w tej chwili już grupę chorych leczonych cemiplimabem w ramach ratunkowego dostępu do technologii lekowej. Szkoda, że musimy to robić indywidualnie, zaraz pieniędzy zabraknie na to. I to nie jest najlepsze rozwiązanie, no ale jak Państwo widzą, odsetek odpowiedzi, tak jak powiedziałem, z pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent. Co więcej, dane nawet poza badań klinicznych pokazują, że te rzeczy, wyniki są faktyczne. My też to obserwujemy. Chorzy reagują na to leczenie i reagują długotrwale. W związku z tym to naprawdę jest szansa dla takich pacjentów. No tu mamy pembrolizumab. Proszę zobaczyć, jaka była mediana wieku chorych. siedemdziesiąt dziewięć lat. To jest często chorzy w wieku podeszłym i też mogą otrzymać immunoterapię i to skuteczną. To są przykłady odpowiedzi na tą immunoterapię. W związku z tym jest preferowane leczenie według wytycznych N C C N i według wytycznych Polski. To są nasze przykłady, proszę zobaczyć. To są chorzy, którzy zaczynają normalnie funkcjonować z niegojącymi się wielkimi owrzodzeniami. Bardzo ładna remisja z, ze znacznie mniejszym wysiękiem, możliwością normalnej, normalnego funkcjonowania. W związku z tym dla tych zaawansowanych raków skóry rzeczywiście jest potrzebny zespół wielospecjalistyczny, który określi, czy chory jest operacyjny, czy może mieć radioterapię, czy mamy doświadczenie w immunoterapii, żeby ją zastosować. Przede wszystkim musi mieć dostęp do tej immunoterapii, co jest bardzo, bardzo ważne. W związku z tym no, o to też apelujemy w ostatnich, w ostatnim czasie, bo to, co się zdarzyło w Czerniaku, że mamy tak piękny dostęp, to są nowotwory rzadkie. Leczenie raka kolczystokomórkowego to jest maksymalnie stu chorych rocznie, proszę Państwa. Nie więcej. I tych chorych naprawdę możemy istotnie pomóc dzięki immunoterapii. Bardzo dziękuję mojemu zespołowi z Kliniki Nowotworów Tkanek Miękkich Kości Czerniaków Narodowego Instytutu Onkologii w Warszawie. Dziękuję, zapraszam do pytań. Jak nie będę mógł odpowiedzieć osobiście, to proszę do mnie po prostu pisać. Dziękuję.